LeBron James with no regard for human life. Kevin Durant has won. Look at this move from Chris Paul. Kobe, the acrobatic finish. And a chance for a three-point play. Oh, my. Uh-oh. Yes, sir.
Podsumowanie kolejnego dnia playoffów NBA z przerwą na żądanie zaczynamy od wizyty w Los Angeles, gdzie prowadzący w serii Clippers rywalizowali z Memphis Grizzlies. Pierwszy mecz między tymi zespołami był totalną dominacją gospodarzy, ale na szczęście tym razem w koszykówkę grały już obie drużyny, a co więcej trzymały nas w napięciu do samego końca. Zaczynając jednak od początku, to przez niemal całą inauguracyjną odsłonę na prowadzeniu byli mający 50% skuteczność Grizzlies, dla których była to miła odmiana w porównaniu z poprzednim spotkaniem, w którym przecież ani razu nie zasiedli za kierownicą. Ostatecznie pierwsza kwarta skończyła się remisem 26-26, a równo połowa punktów Clippers należała do Blake'a Griffina, który trafił wtedy 6 z 10 rzutów z gry. W kolejnej ćwiartce też oglądaliśmy popisy zawodnika gospodarzy, ale tym razem nie był to Griffin, a niemalże perfekcyjny Jamal Crawford, bo tylko jedna z jego 6 prób nie znalazła wtedy drogi do kosza. Rezerwowy Clippers zdobył zatem 10 punktów i zrobił to przez 4,5 minuty, kiedy miał monopol na wykańczanie ataków drużyny z LA. Wysoka skuteczność Crawforda przekładała się też na wskaźniki drużyny, bo gospodarze grali wtedy na 60% efektywności, podczas gdy ich rywale byli dwa razy gorsi i do przerwy to Clippers zasłużenie prowadzili 50-44.
40 seconds to go. Conley has it blocked and batted away by DeAndre Jordan. You know how they regular foul, and of course non-shooting, and here's Barnes from Chris Paul. And the lead is 6.
Po powrocie z szatni nadal oglądaliśmy dobrą koszykówkę, o co ze strony Grizzlies dbał duet Marc Gasol-Tony Allen, który wspólnie zdobył wtedy 17 punktów, dając trochę odpocząć od rzucania najlepszemu jak do tej pory Mike'owi Conleyowi. Swoją dwójkę w trzeciej kwarcie mieli też gospodarze i to nawet minimalnie lepszą, bo Chris Paul z Caronem Butlerem zdobyli do spółki 18 oczek, a największe wrażenie robił ten pierwszy, który trafił wtedy 4 rzuty z gry i miał 3 asysty, co oznacza, że brał udział w 7 z 8 skutecznych akcji Clippers. Porównywalna gra duetów sprawiła, że różnica między obiema drużynami była praktycznie taka sama, bo goście tylko minimalnie podgonili gospodarzy, którzy nadal prowadzili 75-71. Przy takim wyniku zacieraliśmy zatem ręce w oczekiwaniu na bardzo zaciętą końcówkę, ale na początku czwartej kwarty wydawało się, że zaraz może być po wszystkim, bo rezerwowi Clippers w 2 minuty zaliczyli serię 8-0, po której osiągnęli największą tego dnia 12-punktową przewagę.
Are we in for a Clipper run here? Oden feeding Bledsoe from the baseline.
Lionel Hollins just called the bell.
Od tego momentu w drużynie gospodarzy jednak coś się zacięło i przez najbliższe 9 minut trafili ledwie 4 z 16 rzutów z gry, podczas gdy ich rywale radzili sobie o niebo lepiej. 6 z 11 prób Grizzlies znalazło drogę do kosza, a pościg gości napędzał Mike Conley, mający wtedy 10 ze swoich życiowych w playoffach 28 punktów. Świetną pracę wykonał też rezerwowy Darrell Arthur, który przy stanie 89-84 dla Clippers najpierw trafił za 2, a potem zaliczył skuteczną akcję 2+1 i na półtorej minuty przed końcem zrobił nam się remis. W odpowiedzi dla Clippers trafił Chris Paul, który zapunktować mógł jeszcze także w kolejnej sytuacji, ale chyba za późno zorientował się, że po rzucie sędziowskim jego drużynie kończy się czas 24 sekund, no i ostatecznie nic z tego nie wyszło. Po tym pudle playmakera gospodarzy do końca pozostawało jeszcze 21 sekund i Grizzlies wzięli czas, po czym Mike Conley i Marc Gasol perfekcyjnie rozegrali akcję na remis 91-91. Ostatnie posiadanie należało zatem do Clippers i możliwości były tylko dwie, albo dogrywka, albo rzut równo z końcową syreną.
Chris Paul. Banks it in. Game over. Clippers win.
Chris Paul wybrał ten drugi wariant i choć na zegarze pozostała jeszcze 0,1 sekundy, to naturalnie Grizzlies nie byli już w stanie odpowiedzieć i to gospodarze wygrali 93-91. CP3 zwycięskim rzutem przypieczętował swój występ na poziomie 24 oczek i 9 asyst i w duecie z Blake'iem Griffinem mającym 21 punktów, 8 zbiórek i 4 asysty zapewnił Clippers prowadzenie w serii 2-0. Teraz rywalizacja przenosi się do Memphis, gdzie w nocy z czwartku na piątek czeka na nas mecz numer 3.
2-0 the Clippers lead.
Po emocjach w Staples Center przenosimy się teraz do Barclays Center na Brooklynie, gdzie prowadzący w serii miejscowi Nets dostali lekcję defensywy od Chicago Bulls. Byki po słabiutkim meczu numer 1 tym razem zatrzymali swoich rywali na ledwie 35% skuteczności, a największej gwieździe gospodarzy, Deronowi Williamsowi, pozwolili tylko na jeden celny rzut na 9 oddanych prób. Prawdziwym popisem drużyny z Chicago była trzecia kwarta, ale zanim do niej doszło, to do przerwy oglądaliśmy wyrównany mecz z minimalnym wskazaniem na gości 47-46, choć ostatnie słowo w pierwszej połowie należało do CJ Watsona.
Picked off by Humphries on a deflection. Final seconds of the half. Here's Williams setting it up for three. That will count from deep in the corner. C.J. Watson.
Potem przyszła jednak wspomniana trzecia ćwiartka, a w niej Bulls nie dość, że co drugi rzut zamieniali na punkty, to jeszcze świetnie radzili sobie w defensywie, blokując 4 rzuty rywali i przyczyniając się do ich żenującej skuteczności 2 na 19 z gry.
Po tak fatalnej partii gospodarze przegrywali przed startem decydującej odsłony 57-69 i wydawało się, że jest już po meczu, ale niespodziewanie Brooklyn po celnych trójkach Joe Johnsona na 3 minuty przed końcem zbliżył się do Chicago na zaledwie 4 punkty. Zaciętej końcówki jednak nie było, bo goście zaliczyli potem serię 8-4, w której rzuty trafiali ich liderzy Luol Deng oraz Joakim Noah i obaj skończyli zawody z dorobkiem 10 zbiórek i 2 bloków, do których Deng dołożył jeszcze 15 punktów i 4 asysty, a Noah 11 oczek i 3 kluczowe podania, co dla nich najważniejsze, Bulls pokonali Nets 90-82 i wyrównali stan rywalizacji na 1-1. Teraz seria przenosi się do Chicago, gdzie w nocy z czwartku na piątek czeka na nas mecz numer 3, a wcześniej, bo już najbliższej nocy, czekają na nas 3 spotkania z playoffami. O 1:30 obrońcy tytułu Miami Heat grają z Milwaukee Bucks, o godzinie 2 New York Knicks podejmują Boston Celtics, a po zakończeniu tego spotkania około godziny 4:30 Denver Nuggets zagrają z Golden State Warriors i skróty wszystkich tych spotkań zobaczycie w jutrzejszej przerwie na żądanie.